Rycerze Jedi, zgodnie z kodeksem zakonu, wyrzekali się przywiązania emocjonalnego tak do innych istot, jak i do dóbr materialnych. Mimo to każdy rycerz z osobna był tak naprawdę milionerem, z czego niewiele osób zdaje sobie sprawę. W jaki zatem sposób Jedi zdobywali swoje fortuny i dlaczego z nich nie korzystali, a przynajmniej większość z nich nie korzystała, już wam tłumaczę. Jeśli oglądaliście filmy sagi, zapewne kojarzycie sceny z Ataku Klonów, w których Anakin traci swój miecz świetlny. Gdy dzieje się to po raz pierwszy, Obi-Wan przypomina swojemu uczniowi, że ten musi lepiej pilnować swojej broni, bo to od niej wielokrotnie będzie zależeć jego życie. Jest to oczywiście prawda, ale mająca też drugie dno. Okazuje się bowiem, że kryształy kyber, które zasilają miecze świetlne, są warte fortunę. Mówimy o pieniądzach tak wielkich, że sprzedaż jednego kryształu zapewniłaby sprzedającemu dostatnie życie do końca jego dni. Oczywiście dla Jedi byłoby to świętokradztwo, ale nie oznacza to, że niektórzy członkowie zakonu nie sprzedali na pewnym etapie życia swoich mieczy czy samych kryształów. Nim jednak do tego przejdziemy, najpierw wyjaśnimy sobie, dlaczego te kamienie były tak cenne. Przede wszystkim kryształy kyber były rzadkim, ale za to bardzo silnym źródłem energii. Nie jest przecież przypadkiem, że to one były używane do zasilania imperialnej Gwiazdy Śmierci. Nim jednak imperium doszło do władzy, wcześniej przez tysiące lat istnienia Republiki wszelkie miejsca, w których występowały skupiska kryształów, były prawnie zarezerwowane wyłącznie dla rycerzy Jedi. Handel tymi kamieniami był surowo zabroniony, a sam zakon śledził nawet czarny rynek, by ustalić, czy ktoś nie wszedł nielegalnie w posiadanie kryształu. Rycerze robili to nie tylko ze względu na ważną rolę, jakie kamienie pełniły w ich życiu, ale również z obawy przed tym, jak mogą zostać wykorzystane, gdy wpadną w niepowołane ręce. Jeszcze wiele tysięcy lat przed powstaniem Gwiazdy Śmierci i upadkiem Republiki, Sithowie używali kryształów do tworzenia broni masowego rażenia, więc Jedi woleli trzymać rękę na pulsie. Brak dostępności kamieni na wolnym rynku i ich ogromny potencjał bojowy sprawiały zatem, że miały one ogromną wartość. Mimo tych wszystkich restrykcji nie brakowało jednak śmiałków, którzy próbowali kryształy kyber zdobyć. W serialu Wojny Klonów próbował tego dokonać pirat Hondo, a w książce nowego kanonu Master and Apprentice podobnego zadania podjęła się dwójka handlarzy rzadkimi kamieniami. I choć skuteczne przeprowadzenie takiej operacji było rzadkie, to mimo wszystko od czasu do czasu komuś się udawało, a bogaci kolekcjonerzy, nierzadko będący jednocześnie bossami galaktycznego podziemia, kupowali do swoich kolekcji miecze świetlne czy same kryształy. Sprzedającymi mogli być zresztą też Jedi. W końcu w historii nie brakowało rycerzy, którzy opuścili zakon i zatrzymali swoje miecze świetlne.
W książce Dooku Jedi Lost czytamy, że niektórzy wojownicy, którzy odeszli ze zgromadzenia Jedi, zrobili to, bo nie zgadzali się na rezygnację z bogactw i przywiązania do dóbr materialnych. Odchodząc, zabierali jednak ze sobą wart fortunę miecz i zasilający go kryształ. Jeśli chcieli, mogli próbować sprzedać je na czarnym rynku, a jako że sami należeli wcześniej do zakonu, mieli wystarczająco dużą wiedzę, jak zrobić to tak, by uniknąć namierzenia transakcji przez Jedi. Taka sprzedaż ustawiała więc byłego rycerza do końca jego życia, aczkolwiek nie dysponujemy przykładami wojowników, którzy zdecydowali się na taki ruch. Co ciekawe, już po upadku zakonu handel kryształami również był wyjęty spod prawa. Niedługo po utworzeniu imperium Palpatine ceremonialnie na oczach tłumów spalił miecze Jedi, którzy zginęli w wyniku rozkazu 66, broniąc świątyni na Coruscant. Oczywiście była to tylko poza. Imperator chciał w ten sposób pokazać, że nastąpił koniec rządów Jedi, ale tak naprawdę był żywo zainteresowany wszystkimi artefaktami i bogactwami zakonu, zwłaszcza kryształami kyber. Oficjalnie Imperium zakazywało handlu nimi ze względu na to, że Jedi byli uznawani za zdrajców, a ich broń była symbolem tej zdrady. Nieoficjalnie zaś Palpatine przejął kontrolę nad wszystkimi świątyniami zakonu i plądrował je co do ostatniego kryształu, które zasilały później Gwiazdę Śmierci. Mimo to na czarnym rynku, jak to zwykle na czarnym rynku bywa, wciąż pojawiały się pojedyncze egzemplarze mieczy świetlnych. W epoce Imperium jednym z największych kolekcjonerów artefaktów Jedi był niejaki Hutt Grakkus, który na przestrzeni wielu lat wszedł w posiadanie licznych mieczy, holokronów i rzeźb niegdyś należących do rycerzy. Tradycyjnie dajcie znać w komentarzach, co o tym wszystkim sądzicie. Czy wiedzieliście, że Jedi praktycznie niemal zawsze nosili przy sobie taką fortunę i jeśli tylko chcieli i byli wystarczająco sprytni, mogli być milionerami? Jeśli podobał Ci się ten materiał, zachęcam do zasubskrybowania kanału i kliknięcia w dzwoneczek, żeby otrzymywać powiadomienia o kolejnych filmach.
Do it!
Wściekłe Wąsy obecne są również na Instagramie i Facebooku, gdzie znajdziesz dodatkowe materiały niepublikowane na kanale. Na teraz to byłoby na tyle. Trzymajcie się i niech moc będzie z wami.